Cześć wszystkim, tutaj Bihana. Witajcie w dwudziestym drugim odcinku Let's Play Resident Evil. Wybaczcie mi przy tym, jeżeli znowu będę
これまでのバイオハ ザー ドリベレーションズ。
niewyraźna i tak dalej. Dobra, przewinę to. Bo jestem po prostu dalej chora, a już skończyły mi się wszystkie materiały, jakie miałam wcześniej nagrane. No i musiałam się teraz szybko ratować czymś. No i wybrałam oczywiście Residenta, bo go dosyć dawno nie było. Jesteśmy teraz na epizodzie dziewiątym. Yy, ostatnio Jill i Chris weszli do yy, laboratorium.
こいつはすごい。
Oj, koleś.
おい、どうなってんだよ。
わかりません。
<laughs> Więc kto? <clears throat>
バッテリー切れだったとはな。ついてねえ。
ですが、ついに見えてきました。この事件の裏が。空港のアジトに戻りましょう。急がねば。
おいおい、待てよ。
O, zimno.
誰もいねえ。別 動 隊はすでに撤退かよ。
Śnieg za oknem, śnieg w Residencie.
なのになんで俺らは。
大丈夫。バックドアは構築済み。どの端末でも侵入可能なわけです。
だからなんでそいつを先に言わないんだよ。
私の論理展開が正しければ、ベルトロの存在自体がそもそも、いや、まだ憶測だが、
おい、マジかよそれ。
まだ決めつけは軽率ですよ。今は捜査あるのみ。ええ。
Ale pozy. I teraz coś się będzie... Ach, nie spodziewałam się, że akurat nie będę teraz trwała.
じゃあさっさとピーシーを探そうぜ。
Yy, musimy znaleźć komputer.
未調 査区画を探しましょう。こっちです。高性能シーピーユー搭載機があれば more better なんですがね。
Oczywiście skaner mój ulubiony. Zobaczę tylko na mapie, gdzie... Ach, tu nawet nie mam mapy.
A, kto to był? Tutaj nas ostatnio atakowało... Tam coś jest. Yy, bardzo dużo hunterów, z tego co pamiętam. Nie mogą już więcej, poważnie. No to nie. Ym, w drugą stronę. Nikt nie pamiętał, jak ten koleś się nazywał. A, chciałam cię zaszczelić!
ピーオーダブリューベルトロの仕業か。
ここにベルトロはいませんよ。上からね。
ああ、わけわからんこと言ってる場合か。
Ach, nie lubię tego, że te huntery tak znikają.
ベルトロに復活されると都合が悪い人間がいた。
Czemu ten koleś tak wystrzeliwuje do przodu?
それ を揺さぶるため彼はこのアジトを。いや、今はこれ以上の憶測はやめましょう。
Jest coś. Dobra, idziemy na dół po znalezisko. I to będzie... Gdzie to jest? Czekajcie, tędy muszę przejść. O, szafki! O matko. Dobra, ale gdzie jest ten? Tu jest coś. To jest to, co wtedy znalazłam, tak? Hurra! Um. Winda. Czemu w takim miejscu zawsze muszą być windy? Nie, żebym miała klaustrofobię, ale jak się idzie windą i później jak się nagle z niej wychodzi, to przypadkowo ktoś nas wtedy czeka. W dużej ilości. <clears throat> O, tam jest. Szybko, szybko.
あれこそエムビートゥ エンティエイトシリーズ。
Uuu, lala.
完璧な展開ですよ、グライン ダー。
To jest pełno przedmiotów, jest.
端 末 まっしぐら。
O, ale tu zaraz będzie jadka.
猫にまたたびクエントにピーシーだね。
Widzicie?
さてと、墜落機の続きです。
Założę się o wszystko, że tu... A jeszcze sprawdzę.
ここしない？
どうしたクエント。
Że tu zaraz będzie taka jadka.
どうやら電力が足りません。エムビートゥエンティエイトは大ぐらいで有名で、
To jest zbyt podejrzane, żeby tutaj było.
発 電機ぐらいあるはずです。探してください。
了解だ。お前はそのまま恋人を抱きしめてればいいさ。
To jest zbyt podejrzane, żeby tutaj było tyle rzeczy. Mm, co zabrać? Czekaj, ale z drugiej strony wyrzutnia rakietowa będzie miała kilka tysięcy obrażeń. O matko, z kim ja zaraz będę walczyć, skoro mam skoro mam taką amunicję podaną. I tyle ziół. Kurczę, blade. Z kim będę miała walczyć? To mnie naprawdę trochę przeraża. <laughs> Czekajcie, wdrapię się tutaj. Yy, jeszcze sprawdźmy mój ulubiony skaner. Tu też coś jest. Tam jest jeszcze zioło. Lub yy, tutaj coś... Coś tutaj było przed chwilą, prawda? Tylko z której strony? Tu jest. I gdzieś tu jeszcze było zioło. Jest zioło. I jeszcze coś się błyszczało. A to było u góry. Yy, tam też coś błyszczy. Idziemy do góry, koleś. Jak on ma na imię? Naprawdę nie pamiętam. Zaraza na moje... O, magnuma dostaliśmy. Yy, zaraza na moje zapominalstwo, jak już przed chwilą zaczęłam mówić. Wiecie, co by mi się przydało? Moja skrzynka super z bronią, tylko nie jestem pewna, czy ten koleś czymś takim dysponuje. A tam jeszcze coś było, dobra. No zeskocz. Kurczę, wiecie co, trochę się boję tego, jaką mam broń wykorzystać.
こいつか。錆びついてるがいけんのか。
Aha, i teraz patrzcie, co się będzie działo.
エムビーにじゅうはちのフルパワー稼働にはまだ電力が足りませんね。もう一つくらい発電機ないですか。
Jeszcze inne generatory. Nie ma sprawy, misiu. <clears throat> Nie, nie chcę snajper. Hmm. Gdzie tu jeszcze mogą być jakieś generatory? Pewnie przychodziłam koło nich tysiące razy, a tu jest coś. I nie zauważam jak zwykle. O, safe.
フルパワーで解析開始です。
で、どうなんだ。
まだですよ。膨大な暗号化乱数を解析するには時間がかかります。とはいえ、私とエムビーにじゅうはちのコンビならばあと数分といったところですが。
O, krab.
グラインダー。
分かってる。こいつら俺に任せろ。
Jak te psy tu z kurde mu wskoczyły? Koleś, co ty... Co to odstawiasz?
くそ。でもさっきから俺らが標的みたいじゃねえか。
どうやらエフビー シーに不正アクセスを気づかれたみたいですね。
Wiecie co?
厳しい？どういう意味だ。
私が今確認しているのはエフビーシーサーバーの人墜落の調査から
Tu to jest... A. Tak widać po mnie, że dawno nie grałam w Residenta, co?
この攻撃で確信しました。この情報こそが本命です。だからこそ 今邪魔されるわけには。
Co ja robię? Reloading szybciej! <clears throat> Patrzcie, nawet się nie mogę drzeć.
現在解析率はにじゅうはちパーセント。
時間かかるもんだな。お前と恋人のタンゴは。
No super. Jeszcze huntery przyszły do mnie. A. Wiecie co, chyba wybrałam nie taką broń jak trzeba. To się samo poniosło! O matko, gdzie ja z tym przeszłam? Wybaczcie.
今度は何だ。
What the?
で電気が落ちました。
ついてねえ。待てろ、今復旧してやる。
No właśnie, czemu... Czemu od początku tego nie brałam? Kurde, wszystkie zioła zużyłam już. A! No chodź, piesku.
Jeszcze gdzieś jesteś? Tu jeszcze jest. A, A, reloading, szybko! Pięć naboi mi zostało. Co mnie trochę... Gdzie jest ten głupi piesiek? Tak.
グラインダー、早く発電機を。
Spadła. Wiecie co, dziwnie się gra w coś takiego, <laughs> jak się czujesz, że ma się temperaturę. Ej. Nie, żeby to było dobrze, że się w rogu ustawiam, ale przynajmniej nie chcę, żeby coś mnie... Yy, żeby coś mi za pleców nagle strzeliło. Dobra, koleś, przeładuj. Aj, jak ja z tym jeżdżę, wybaczcie. Yy... Już? Dobra, jest coś za cicho, jeśli chodzi o muzykę. Ale gdzie ten mój koleś jest drugi?
グ ラインダー、早く発電機を。
Tu jest i co? Czy gdzieś jeszcze się świeci jakaś amunicja? Nigdzie się nie świeci! Ja wiecie co, nie za bardzo czytam, co oni mi... Co oni mówili. Byłam skupiona na tym, żeby kogoś trafić chociaż trochę. Ale kurczę, aż dziwię, że nikt na mnie nie wyskakuje, prawda? Dobra, wdrapię się tutaj, zobaczmy, co jest u góry. Yy, tutaj zostawiłam... A, tu siedziałam przez cały czas.
グラインダー、早く発電機を。
Gdzie on jest ten koleś? Takiemu pomieszczenia się w nim tak gubię. Ale co ja mam ci przynieść? Czy ja mam gdzieś iść z tym? Dobra, jeżeli ktoś mnie zacznie atakować, to znaczy, że dobrze twierdzę, że on...
グラインダー、そっちに敵はいません。どこに行くつもりですか。
Dobra, nie mam nigdzie iść. To skoro jest gdzieś tutaj wróg, to gdzie on się podziewa? Na razie go nigdzie tutaj nie widzę.
グラインダー、早く発電機を。
Tak, ale jaki? A może coś muszę tym znaleźć, nie wiem.
Haj! Po raz kolejny jest to po prostu retard magnet. Tutaj nic nie ma. Ale chciałam ci przynieść misiu z powrotem. A, muzyka. Coś tu mogło powciskać? Wybuchnąć? Nie.
グラインダー、早く発電機を。
Ale jaki? O co ci chodzi, misiu? Kompletnie nie mam pojęcia. Jak on może, przepraszam bardzo, pisać i mieć spluwę w łapie? Przecież przy tym by wciskał wtedy pełno, pełno, pełno klawiszy. O, mamo. Ale tutaj nic nie ma takiego. Kurczę blade. Ja nie mam pojęcia, o co jemu może chodzić.
これ でいけ るな。
Może o to.
急げよクエント。
O to mu chodziło.
バッチリですよ、グラインダー。
Krab. Jak mam wrogów zneutralizować? Gdzie oni w ogóle są? No może wejdę tutaj do góry.
解析率ごじゅうよんパーセントです。
ようやく折り返し地点か。
Aaaa.
敵の供給が止まりませんね。
どんだけ嫌がる。
端末での接触に気づかれたようですね。グラインダー。
分かっている。
Wiecie co? Mam nie tą broń, co trzeba.
お前とコンビとは死守してみせるさ。
O, krab. <clears throat> Na huntery wyjść z...
クエントまだなのか。いい加減きついぜ。
解析率はちじゅっパーセント を超え ました。
Nie mogę się nawet zebrać po...
あと 少しです。
A.
雪山で遭遇した金属タイプを投入されていますよ。気をつけて。
分かってる。垂れ口捨てすぎて涙が出るぜ。
Aj. Nie mam zupełnie amunicji, wiecie? Więc jeżeli coś się w ogóle... A, zaraz umrę.
O, właśnie umarłam. Ach, jestem koszmarna dzisiaj. <clears throat> A mama mi mówiła, nie graj, kiedy jesteś chora. I tak, wiem, że mogę zobaczyć to, co jest niewidzialne. Unseen, czyli coś tam z moim Genesis, ale poniżej kontynuuj. Muszę inaczej, wiecie co zrobić? Inaczej muszę rozpracować, yy, kiedy mam kogo trzasnąć i jaką bronią. Dalej, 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 wgrywaj się. Dalej, dalej, dalej. <clears throat> Czyli sam początek?
フ ルパワーで解析開始です。
ねえ、どうなんだ。
まだですよ。
Nie, nie chcę.
膨大な暗号化乱数を解析するには時間がかかります。
Chociaż Magnum jest...
とはいえ、私とエムビーにじゅうはちのコンビならばあと数分といったところですが。
Och, nie wydzierajcie się, wilczki, czy co tam. Ach, huntery.
グラインダー。
分かってる。こいつら俺に任せろ。
Oj, spadł pieski.
くそ。にしてもさっきから俺らが標的みたいじゃねえか。
Te psy są o tyle...
どうやら エフ ビーシーに不正ア ク セ スを気づかれた。
Dobra, może nie sympatyczne, ale o tyle przyjazne. Hej, co wybuchło mnie?
どういう意味だ。私が今ハッキングしているのはエフビーシーサーバーの秘匿領域です。墜落機調査からたどり着いたのは偶然でした。
Że one nie są zbyt mądre.
この 攻撃で確信しました。この情 報こそが 本命です。
Czekajcie, znowu się przesułam, też nie są zbyt mądre, kurde.
だか らこそ今邪魔されるわけには。
Spadł dżuwa, piesku. Jeszcze się ponosisz, a masz. O!
まだかクエスト。
現在解析率はにじゅうはちパーセント。
Głupi hunter.
時間かかるもんだな。お前と恋人の単語は。
To, jak wszyscy wiedzą, jest najlepsza broń huntera. No nie żartujcie, że mi te głupie psy będą. To się samo poniosło. Znowu, to magia.
今度は何だ。
処理能力が低下。おそらくが落ちました。
Wiecie co, chyba w złym miejscu stanęłam.
待ってろ、今復旧してやる。
On się jeszcze podnosi. No co za... Łobuz. Aj.
<clears throat> Macie. A, dalej, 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 dalej. Reloading, szybko, szybko. Jeszcze coś, jakiś pies tam gdzieś szczeka. Chyba już wszyscy i teraz będę musiała posprawdzać.
グラインダー、早く発電機を。
No poczekaj, muszę amunicję przecież znaleźć lepszą. Co się gdzieś błyszczy? Oj, pobłyszcz się, dalej się pobłyszcz. Nic się nie błyszczy. Masz ci los. A, szybko, szybko, szybko. Chociaż w sumie kurczę. Nie muszę się nie spieszyć, bo to ja mam. Yy, ja mogę w każdej chwili to wyłączyć. Tu jest tylko. Ja nie chcę okna włączyć. Maszynówkę, tak? Czekajcie, może. Zrobię tak, przeładuję sobie.
グラインダー、早く 発電機を。
Yy, no wiem, koleś, czekaj. Tak zrobię. Będę miała chociaż jakieś naboje. I teraz pójdziemy. <clears throat> Teraz pójdziemy rozwalać... A, tu jeszcze coś mam? Nie chcę magnuma. <clears throat> Wybaczcie te wszystkie odgłosy, które może się wpisują w konwencję, ale... Czekajcie, tutaj. Tutaj. Okej.
これでいけるな。急げよクエント。
ええ、バッチリですよ、グラインダー。
Do góry. I gdzie oni są teraz? A, gdzie oni są?
解析率ごじゅうよんパーセントです。
Cudownie, ale gdzie oni są?
よ うやく折り返し地点か。
Tam są.
敵の供給が止まりませんね。
だけ嫌がる。
まだグラインダー。
No dalej obracaj się, koleś.
答えが分かるまでお前と恋人は 死守してみせるさ。
Gdzieś był. A! Znowu umrę, bo nie mam odpowiedniej amunicji.
いい加減きついぜ。
解析率はちじゅっパーセントを超えました。あと少しです。
A czemu się uzdrowiłam? Co idiotka ze mnie!
雪山で遭遇したインビジブルタイプを導入されていますよ。
Czemu się znowu uzdrowiłam?
分かってる。
Wiecie co chyba jest z przyciskami.
やれるして涙が出るぜ。
A!
Nie cierpię tych hunterów. A, i znowu już nie mam zioła. No dalej, już powinien zginąć. No hej, to jest nie fair. Reloading. A. Dobra, zaraz ja zginę. Po raz kolejny. Nie chce mi się ciągle przełączyć na... A, ile ich tutaj jest? To jest niemożliwe, żebym... To jest niemożliwe, żebym ich pokonała wszystkich. Nie z taką bronią.
やっとかい。まだ敵が残ってるぜ。
周囲の安全確保が必要です。頼みます。
Ehm...
了解だ。
Tu idzie.
敵を掃討する。俺が行くまでパンドラの箱開けるのは待っててくれよ。
A, i zginę właśnie! O, w takim momencie. You are dead. Tak, wiem, że mogę szybko przeładować. Wiecie co? Zrobię w tym momencie przerwę. <laughs> Bo już jest dosyć długi filmik. I pójdę po prostu zebrać lekarstwa. Um, mam nadzieję, że wam się moje dwie śmierci podobały. I do nas zobaczenia w następnym odcinku. Mimo że obejrzeliście. Pa!